No i żeśmy weszli. Proszę bardzo. Wiewióreczka, identyczne umaszczenie jak te w Waszyngtonie. Że psy muszą być na smyczy przez cały czas, kiedy są na The Rumble. Taka część Central Parku. Jakiś taki ekosystem chroniony. To właśnie w tym miejscu jesteśmy teraz. Ja się nie spodziewałem, że na tak małym skrawku ziemi, chociaż w sumie to nie jest taki mały skrawek ziemi, będą takie wzniesienia. Myślałem, że to płasko będzie. A tu wchodzimy i wchodzimy. Zameczek, z tym, że ten zameczek tak trochę wygląda, powiem szczerze, sztucznie, no. Tu jest The Rumble. The Rumble. Tu jest zamek Belvedere. Jakiś wielki trawnik, możemy zobaczyć pewnie stąd.
Gdzie jest zoo?
The Reservoir. A zoo? Gdzie jest zoo? Aha, to nie jest jakieś duże zoo chyba.
Nie, małe.
osiemnaście dolarów wejście do zoo.
To jest zoo z Madagaskaru.
Nawet spory ten park, no. Fajnie, że po, po bokach są pokazane, które są ulice. Nawet chyba stacje metra, tak? Fajnie, fajnie. Całkiem e, rozmaity, bym powiedział. Zamek ma sto pięćdziesiąt lat niecałe. Więc dosyć, dosyć młody jak na zamek, ale nie jest też zbudowany jakieś, nie wiem, dwadzieścia lat temu czy coś. Natomiast wygląda to tak troszkę inaczej niż nasze, szczególnie, że w każdym oknie są szyby.
Nie wiem. Dwie są.
A że ona, ona nie jest tak terytorialna.
O! Ona chyba widzi, że masz jedzenie.
Trzymaj, trzymaj.
Nie, bo to nie jest jej naturalny pokarm.
Witaj, grubasku. Nie za dużo ci orzeszków. Jeszcze taka ciekawostka, dosyć popularną wodą tutaj w sklepach jest Poland Spring.
Tutaj w nocy musi być... A nie, to jest oświetlone wszystko, ale jakby było idealnie ciemno, to byś słyszał tylko szelest, szelest tych
Ale no wiewiórek jest bardzo dużo, tu jest jedna, druga, trzecia. Ogólnie no wszędzie są wiewiórki. Nie wiem, czy na kamerce będzie widać. Tutaj taki bardzo cieniutki wieżowiec. Tam są apartamenty mieszkalne po prostu. Mieli kawałek ziemi i zbudowali taki kijek. Problematyczny trochę, bo się bardzo chwieje przez to. I tam na górze, na górnych piętrach bardzo się to odczuwa.
Ogólnie nie wiem, czy wspominałem, ale dzisiaj w Nowym Jorku jest parada. Następuje po prostu przekierowywanie ruchu. Jesteśmy w autobusie. O, tu jest odgrodzenie. Policja tutaj kieruje ruchem. Mamy nadzieję tą paradę sobie zobaczyć. Jesteśmy na skrzyżowaniu i tak naprawdę stoimy na środku skrzyżowania. Tamte samochody nie przejadą, ponieważ my stoimy na środku skrzyżowania. My nie przejedziemy dalej, ponieważ tam dalej jest korek. Ogólnie popierdolone to jest. Tylko że te.
Jeszcze dzisiaj mamy wejście na W T C, yy, ale patrząc na pogodę, to nie wiem, czy w ogóle jest sens tam wchodzić. Znaczy, no mamy w kuponie piętnaście dolców na jedzenie tam i picie na górze, w barze, więc może warto chociażby dlatego wejść, bo na widoki tam się nie liczy w ogóle za bardzo.
No. No tak.
Jakby główna trasa leci tam dalej kawałek, tylko jak tam przejść.
Aha, czyli musimy tam przejść jakoś, tak?
Tak, widzę, że tu ludzie zatrzymują.
Okej. No to trzeba jakoś naokoło, dobra, to chodźmy. Tutaj pan próbuje ludzi nawracać, ale niektórzy przebiegają. Pan próbuje ogarnąć, ale musiałby tu cały czas stać. Beautiful.
Dobrze, my nie wiemy, ile ta parada jeszcze by trwała, ale prawdopodobnie długo. No i tak, my już sobie stamtąd idziemy. Tu jeszcze są poza paradą jakieś e, zorganizowania, znaczy jakieś grupy. Jesteśmy w centrum czegoś dużego. Aha, tu musimy zejść na metro. Już idziemy. No i mamy World Trade Center. Jest tutaj. Z tym, że problem jest taki, że widoczność jest słaba. I nawet z dołu nie widać samej góry tego wieżowca. Tutaj mamy miejsce, w którym stało stare World Trade Center. Tak to wygląda. I oczywiście podejrzewam nazwiska wszystkich tych, którzy zginęli w tej, w tym zamachu, no.
trzy tysiące osób, nie?
Co?
trzy tysiące osób.
No. Tak, tutaj stała jedna z wież, a druga tam dalej. Tam dalej jest taki sam pomnik jak ten właśnie. Nie ma teraz tutaj żadnych budynków, nic tutaj nie, nie rośnie, tylko jest taki memorial z tamtego wydarzenia. Ale obok postawili nowe. Wielkie, jeszcze większe tak naprawdę, tylko że jedno, a nie dwa. I nie widać oczywiście góry w ogóle. Także no taka sytuacja właśnie, że przed wejściem stoją panowie, ostrzegają przed tym, że mamy dzisiaj zerową widoczność. No ale i tak jedziemy na górę, bo na dzisiaj mamy bilety, a druga sprawa, że no jutro nie będzie Jakub, a trzecia sprawa, że mamy tam do wykorzystania po piętnaście dolarów w bufecie, bo wzięliśmy Priority Pass. Więc no, trzeba skorzystać, nie? Tutaj mamy na przykład taką fajną, fajnie się wyświetla po prostu z jakiego kraju ile było wizyt, no, odwiedzających. Tylko że my tu jesteśmy zupełnie sami.
No.
trzydzieści siedem kilometrów na godzinę, okej. O kurczę.
dwudzieste trzecie, dwudzieste piąte, dwudzieste siódme.
To wieża dookoła.
Co?
Tu latami. Ale mi się trochę pierdoli we łbie.
Patrz z tyłu.
No bo to jest jak się budował Nowy Jork cały.
No. Bardzo fajnie zrobione.
sześćdziesiąty piąty rok.
I tutaj lata lecą, nie? Lata lecą, jak wysoko jesteśmy.
O, jest siedemdziesiąty rok. World Trade Center jest w dwa tysiące pierwszym roku.
Welcome to One World Observatory.
Piętro sto drugie. I biała mgła, nic nie widać. No dobra. Ale coś tam czasami prześwituje, bo te chmury szybko lecą. No coś tam widać, jak te chmury tak od razu znowu nie widać. Tak, tak, no ciężko będzie to nagrać. Oczami, oczami lepiej to się odbierze. No ja tam widzę ten statek na dole.
Wiesz, trzeba to wywieźć i tak dalej.
Mamy burgerka. E, ja mam sobie medium. Nie jest taki mały, jak myślałem, że będzie. Są frytki dodatkowo, co jest bardzo ciekawe. Tomek dostał makaron, co kot napłakał.
No, to jest głęboki talerz.
No wiem, ale tak wygląda. Kasper ma takiego samego burgera, tylko że well done. Ja mam medium. Zamówiłem medium, a mięso jest y, do, mocno wysmażone. Nie jest w ogóle różowe w środku. Trochę suche, nie ma tu sosu za bardzo. Generalnie burger słaby, bym powiedział. Ale przynajmniej tyle dobrze, że zrobili to na... Mimo że to jest restauracja, która jest w jakiś tam sposób elegancka, to nie jest to burger zrobiony w stylu europejskim, że trzeba go jeść nożem i widelcem, tylko można go wziąć w ręce i normalnie skonsumować. No, czyli za te trzy dania nasze i dwie kawy wyszło, łącznie z napiwkami, znaczy z napiwkiem osiemnaście procent, który jest tam był wliczany automatycznie, wyszło dziewięćdziesiąt pięć dolarów niecałe. Już po naszej zniżce, która wynosiła czterdzieści pięć dolarów. Także droga tutaj jest restauracja niestety, wcale nie jest jakoś super dobra. Wpienia mnie w amerykańskich kiblach, że oni ma, nie mają ustandaryzowanego przycisku do spuszczania. Tylko po prostu za każdym razem wchodzisz do takiego kibla i wszędzie macasz, dotykasz, kurwa, nie wiesz, gdzie spuścić to gówno. W sensie nie, że gówno, tylko no... Cokolwiek zostawić, co zostawiłeś w tej muszli.
Nie nagrywałeś sytuacji.
Sorry about that, guys. We're gonna take the freight when it come up.
A, nagrywasz.
Security's gonna let you inside there, okay?
What?
We're gonna take the freight elevators.
How come?
Uh,
Nie możemy pojechać normalnymi windami, bo jest duży wiatr i po prostu ten system je blokuje w tym momencie, bo coś tam wykrywa, że jest nie tak, tak? Coś takiego. No ale jak tak tutaj stoję, no to czuję, że buja pod tym wieżowcem faktycznie. Okej, to są jakieś windy służbowe. E, wydaje mi się, że luz. Jesteśmy na dziewięćdziesiątym piętrze.
Just wait for me over here.
Okej. I teraz yy, mamy poczekać co dalej. Teraz jedziemy na piętro sześćdziesiąte czwarte. Chyba. Tak mi się wydaje.
No. Not elephants. <laughs> Oh, yeah.
Okej, G osiem.
Dużo tu mają wind.
siedemdziesiąt trzy. W całym budynku.
Windy?
No.
A po co im tyle wind? W ogóle tutaj ktoś pracuje? W ogóle czy to same windy w tym budynku? No okej, czyli żeśmy jakoś wyszli. Tak, tak, to jest wejście boczne. Takie dla pracowników bardziej. Ale no chyba możemy tędy wyjść po prostu. No, dobra. Ale na zewnątrz leje. Dobra, no i jesteśmy. One World Trade Center przygoda.
No powiem szczerze, że to było warte tych pieniędzy.
<laughs>